No tak, po pierwsze standardowe ustawienie to jest kolor biały, ciepły, jak widzicie. Intensywność świecenia możecie sobie regulować również. Cześć pompomaniacy, witam się z Wami jak Harry Potter z komórki pod schodami. Jeszcze niedawno w tym miejscu była u mnie kotłownia, stał piec na węgiel, który smrodził. Teraz jest tutaj moje małe biuro do nagrywania, więc zapraszam na dzisiejszy odcinek. A tutaj jeszcze Wam pokażę, że naprawdę jestem teraz pod schodami. To jest obrazek moich dzieciaczków. Proszę bardzo, tata pod schodami, drugi, więc Harry Potter pełną gębą. Dzisiaj pierwszy film z mojej byłej kotłowni. Jeszcze miesiąc do tyłu w tym miejscu stał piec na węgiel, który smrodził, kopcił. Jak dobrze wiecie, od roku czasu tego pieca już nie używałem. Kotłownia zmieniła się w moje biuro. Na razie jestem na etapie takim, że już mogę nagrywać, ale jeszcze nie jest to skończone i nie wygląda to tak, jakbym chciał. Ale mogę śmiało powiedzieć, że ten dom już jest zeroemisyjny, nie ma komina, nie ma pieca, nie ma w ogóle kotłowni, tak? Ta część kotłowa stała się teraz otwartą częścią. Jak Harry Potter spod schodów będę dla Was teraz nagrywać filmy i testować różne rzeczy, a więc dzisiaj pierwszy taki test. Na Allegro znalazłem taką fajną żarówkę. Żarówka jest od, nazywa się Nite Bird Smart Bulb i jest od firmy Gosund, czyli od tej samej firmy, którą pokazywałem Wam gniazdka, które pokazywałem Wam w poprzednich filmach na live'ach. Tą żarówką można zarówno sterować z poziomu aplikacji w telefonie, co zaraz Wam postaram się pokazać, oraz głosowo za pomocą komunikatora OK Google. I jak widzicie, komunikator z automatu zadziałał. Yy, dobra, no to co? Yy, ja instaluję yy, tą aplikację na telefon do tej żarówki i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Same pudełko bardzo ładne, kolorowe, po amerykańsku jest na nim napisane, a więc jak ktoś umie przeczytać, to sobie przeczyta, jak nie, no to trudno. A w pudełku żarówka jest zapakowana w takim specjalnym, o jak widzicie, już mi mamy to. Instrukcja obsługi jest w języku polskim, a więc wszystkiego się tutaj z niej dowiecie, jak tą żarówkę zesparować z własnym Wi-Fi. Żaróweczka przychodzi w takim opakowaniu. Zwykła żarówka na gwint E dwadzieścia siedem, żadnych tutaj udziwnień. Wielkość taka sama, standardowa. Jedynym miejscem, gdzie mogę tą żarówkę przetestować, niestety jest mój plac, ponieważ w całym domu mam wszędzie LEDowe oświetlenie i nie posiadam gwintu E dwadzieścia siedem, a więc jedynym miejscem, gdzie tą żarówkę będę przetestować, jest to podjazd do domu. Tam znajduje się sześć lamp, do których, do której z tych lamp zamontuję tą żarówkę i zobaczymy, co ona potrafi, czy w ogóle połączy się z domowym Wi-Fi, czy jest sens inwestowania w taki gadżet.
Według instrukcji Nite Bird to jest żarówka, która świeci szesnastoma milionami kolorów. Moc tej żarówki to osiem watów, odpowiednik siedemdziesiątki piątki standardowej, czyli dość intensywna. Yy, dokładnie to jest osiemset lumeli, yy, siła światła i możliwości to sterowanie bezprzewodowe, zmiana koloru, ściemniacz, timer oraz tryb scenerii. To Wam zaraz postaram się na podjeździe wszystko pokazać, jak to działa. Oczywiście, tak już wspominałem prędzej, końcówka to jest E dwadzieścia siedem, gwint E dwadzieścia siedem, tak? Czyli ten taki standardowy, duży gwint. I tutaj jest w instrukcji, jak podłączyć urządzenie, jak zesparować. Bardzo jest prosto. Ja już sobie to przeczytałem. Słuchajcie, żarówkę w momencie, kiedy wkręcicie do odpowiedniej, yy, odpowiedniego tam urządzenia, to wystarczy ją trzy razy włączyć i wyłączyć w ciągu tam dosłownie trzech sekund. Ona wtedy zaczyna intensywnie migać. Sama z automatu wyszukuje wasze Wi-Fi. No i muszę przyznać, że yy, no, to jest dużo prostszy sposób yy, nawet łączenia tej żarówki z waszym domowym Wi-Fi niż tych smart gniazdek, które widzieliście w poprzednich filmach tej samej firmy, tak? Więc ja Was teraz zapraszam do zasubskrybowania kanału, zostawienia komentarzu oraz lajka pod filmem. Link do tej żarówki znajduje się w opisie pod filmem, a zapraszam teraz na podjazd, tam zobaczymy, co ta żaróweczka potrafi i czy jest warta kasy, którą za nią wołają na Allegro.
Ja się postaram Wam to troszkę wyostrzyć, żebyście coś więcej widzieli. Zobaczcie, e, tak to wygląda w tym momencie. I jak widzicie, mam tutaj zarówno te moje smart gniazdka z tej samej firmy, jak i tą żarówkę, którą właśnie dzisiaj pierwszy raz mam okazję z Wami testować. No i zobaczcie, żarówka pojawiła się tutaj, już jest. Klikamy sobie w tą żarówkę i zobaczcie, ona ma po pierwsze wiele możliwości kolorystycznych świecenia, więc postaram Wam się to zademonstrować. Przepraszam, że mam tylko jedną żarówkę, ale nie byłem pewny, czy będę z niej zadowolony, a więc kupiłem jedną. Docelowo w każdej z tych lamp ma pojawić się taka żarówka, żeby móc sterować sobie oświetleniem na placu. I teraz zobaczcie, zmieniamy kolor. Poczekajcie. O, proszę bardzo. I teraz, no niestety, telefon, albo telefon, albo żarówka, więc te wyostrzenie na telefon nie będzie za dobre. Aplikacja jest bardzo taka, powiem szczerze, przejrzysta do obsługi tej żarówki. No naprawdę ktoś, kto pierwszy raz ma z nią do czynienia, tak jak ja, bez problemu sobie z nią daje radę, a więc wy sobie też dacie radę.
Tak, no.
Kolorystyka tutaj jest. Możecie sobie płynnie sterować tymi kolorami, jaką chcecie mieć scenerię na placu albo w pokoju aplikacji mamy yy, jeszcze.
Oczywiście.
No tak, po pierwsze standardowe ustawienie to jest kolor biały, ciepły, jak widzicie. Intensywność świecenia możecie sobie regulować również w tym kolorze. Działa to niesamowicie szybko. Ja w tym momencie do mojego Wi-Fi mam jakieś dwadzieścia metrów i bez problemu ta żarówka się łączy z tym Wi-Fi domowym.
E, nie ma żadnego jakiegoś opóźnienia nawet, tak? Macie tutaj też tak tą opcję kolorystyczną, tak, którą prędzej Wam pokazywałem. Macie też możliwość scenerii. Teraz zobaczcie, mamy tu jakieś tam gwiezdne niebo, tak? Ona w tym momencie się przełączyła już to gwiezdne niebo. Mamy jakby gotowy, czyli bardzo jasne to oświetlenie, oświetlenie do pracy. Tutaj jakiejś zmiany nie zauważam. Zachód słońca, coś w tym stylu, lazurowe. A minimalnie się przyciemniła. I tych opcji jest jeszcze kilka. Tutaj mamy soft, czyli chyba zapamiętuję. O nie, zobaczcie. Aha, czyli soft to jest takie przygasanie i roz, rozbłyskiwanie, tak? Czyli takie pulsacyjne. A, no to jest dobra opcja na święta, powiem szczerze. Colorful. No więc podejrzewam, że w tej opcji będzie po prostu ta żarówka przełączać te kolory. O, dokładnie. Przełącza te kolory. Robi to dość tak ostro. Jeszcze jest kolejna opcja i tutaj mamy co? Też takie ostre przełączanie? No, też coś w tym stylu. I kolejna opcja. A, i tu takie płynne przechodzenie z kolorów. Tak, a więc jak najbardziej do pokoju, jeżeli chcecie sobie zrobić fajną scenerię, żeby w waszym pokoju było przyjemnie, to możecie sobie taką żaróweczkę kupić. I chyba opcja dla najmłodszych najlepsza. E, żarówka reaguje na dźwięk. Aplikacja, e, poczekajcie, coś tam. Jak widzicie, reaguje. Przepraszam za ten popis wokalny. Muszę się zastanowić, rozkminić dokładne opcje, ale jak widzicie, Gosund ma ten kolejny gadżet, który dzięki niemu wasz dom robi się taki smart, tak?
Zobaczymy, ale
No bo dzięki temu możecie na odległość z drugiego końca świata, na przykład z wakacji w Kabulu, możecie wyłączać sobie światło w swoim pokoju, mieszkając w Tychach na jakimś osiedlu. Dla takiego przykładu mi powiedziało się. Więc jeżeli chodzi o tą żarówkę Gosunda, to ja myślę, że jest to bardzo ciekawy gadżet i możliwość tutaj tej zmiany kolorystyki, no to jest dobre, powiem szczerze, to mi się podoba. Tak jak teraz o taki niebieski. Myślę, że podjazd ładnie by wyglądał tak oświetlony, więc wydaję taką ocenę pozytywną. Gadżet za nieduże pieniądze, tak już mówiłem prędzej. Oczywiście w linku pod filmem, w opisie pod filmem zostaje Wam link do tej żarówki. Na Allegro możecie sobie kliknąć, kupić od razu, żebyście nie musieli szukać. Postaram. Jak dla mnie bardzo fajna zabawka, polecam. No i tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć i hej.